Siemaneczko, moi drodzy. Dzisiaj kolejny odcinek serii warsztatowej u ogrodnika. I tak, jest taki fajny, ciekawy projekcik, będzie do wykonania. To są w zasadzie główne, główne elementy, znaczy te, te blachy, mówię o tych blachach, które będą tutaj wchodziły w skład tego całego ustrojstwa. Ogólnie już sobie, to nie jest, to nie jest ze złomu kupione, broń Boże. Ogólnie to jest, całe arkusze były yy, ładne, prościutkie. I na giętarce to wygięliśmy ze znajomym, tylko że miał troszeczkę taką słabą giętarkę i tak to nie wyszło za idealnie. No ale nic, no zobaczymy, może to jakoś się uda, że tak powiem, po, poprostować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i co, to w zasadzie będzie takie, mm, taka baza wyjściowa do, do tego projektu. Nie wiem, mówić wam nie, no i tak będziecie mieli tam na miniaturze. No będzie to po prostu taka betoniarka, betoniarka do, do ostrówka, zawieszana na przedni, na przedni tuz zamiast łyżki. Napędzana hydraulicznie, już przekładnia, przekładnia hydrauliczna już powinna być w drodze. Kiedyś sobie kupiłem. Także to powinno lada dzień dojść. No i coś będziemy kombinować. Także co, nie będę tutaj wam pitolił co i jak. E, o sensie tego, że tak powiem, wynalazku wam też e, kiedy indziej opowiem. A na razie co, no próbuję to jakoś tutaj poustawiać i zobaczyć, czy to, czy to w ogóle, że tak powiem, się tutaj nada do tego projektu. Bo to widzicie, no nie jest idealnie wygięte, bo takie są mm, odchyłki troszeczkę, nam to tak nie wyszło za dobrze. No ale nic, no w zasadzie to jest tylko tutaj na rogach, także to może jakoś zaraz sobie młoteczkiem wyrównamy i powinno być ok. Dobra, ustawiam to i, i zobaczę, jakby to, jakby to miało wyglądać. No dobra, pomierzyłem, przymierzyłem, wyczyściłem. Nie wygląda to jakoś jeszcze, może tak, może tak jak teraz to nie wygląda jakoś za, za ciekawie, ale czuję, że coś z tego będzie. Że da się to ogólnie tak troszeczkę dopasować do siebie, żeby to w miarę tam, nie mówię, że idealnie, żeby to był taki półokrąg, ale, ale żeby to w miarę było ok. Teraz tak, to jest, widzicie, za bardzo rozgięte, a to jest za mało rozgięte. I teraz będę tutaj się starał przed przyspawaniem tego, bo jak widzicie, już sobie wyczyściłem tutaj krawędź natarcia. Przed przyspawaniem tego będę tu się starał to e, jakoś uśrednić, czyli to troszeczkę rozgiąć, a to troszeczkę przygiąć, żeby później, wiecie, nie było jakichś tam naprężeń niepotrzebnych e, w tej całej konstrukcji. Także co? Ogarniam jakieś sprzęty. No dobra, bo tam bateria znowu padła. Skończyłem to spawać. Tak to wyszło. Może nie jest to jakoś tam, wiecie, mm, idealnie, jakbym sobie tego oczekiwał, ale nie ma tragedii. Jeszcze są takie niedoskonałości, ale to myślę, że na etapie dalszym to wy-, wyeliminujemy. Tutaj pójdą jeszcze dennice, także to się podprostuje. No i jakaś krata tutaj jeszcze będzie w środku, także to wszystko myślę, że damy radę jakoś to ogarnąć. Tam jest najgorzej z tamtej strony, ale, ale tym się za bardzo nie przejmuję, bo tutaj i tak będę robił. No zresztą dobra, zobaczycie. Także tak to wyszło. Może nie najlepiej, ale, ale też tragedii nie ma, moim zdaniem. No i co? Przyszła przekładnia w międzyczasie. Bo co? Przeniesienie napędu można tutaj zrobić w dwojaki sposób. Eee, zwykle tutaj, z tego co widziałem, takie domowej roboty, te przekładnie, no to mają po prostu, no bo o co chodzi? Tutaj będzie ślimak w środku i mieszał ten beton i on potrzebuje napęd, tak? I zazwyczaj na takich rozwiązaniach domowych, które widziałem, był tu po prostu na tej, na wale tego ślimaka koło zębate, silnik hydrauliczny z malutkim kołem zębatym, także była jakby przekładnia yy, łańcuchowa. No i w ten sposób się to kręciło. Ja tak powiem wam szczerze, nie uważam, że to jest złe rozwiązanie, ale na takich przekład-, na takich betoniarkach właśnie profesjonalnych widziałem, że było to troszeczkę inaczej rozwiązane, a mianowicie był ten napęd przekazany za pomocą takiej przekładni e, ślimakowej, czy tam zębatej. No tu jest na pewno ślimak chyba na wejściu, no i tu już chyba będą zębate. Tak to było robione. No i tak też sobie to ogrodnik wymyślił, że sobie zrobi u siebie. Ogólnie co? Mm, to nie jest żadna tam reklama. Yy, to wszystko jest kupione za swoje pieniążki. Nawet jeszcze co wam powiem. Yy, już był trochę, <laughs> trochę był dym z tą przekładnią, bo zamówiłem ją na stronie producenta, to znaczy producenta, sprzedawcy. No i co? Kolejnego dnia mail, że niestety nie mogą mi tego wysłać, bo nie doliczyli sobie kosztów wysyłki, bo wysyłka była darmowa przy zakupie, a oni stwierdzili, że za darmo tego nie wyślą, tylko muszę im jeszcze sto pięćdziesiąt złotych za przesyłkę paletową e, haraczu zapłacić. No to ja mówię, no pocałuj ta, pocałuj ta mnie wiesz gdzie. Nie, no ładnie napisałem. Staram się, wiecie, kulturalnie tam pisać. No napisałem po prostu, żeby, że oczekuję, żeby się wywiązali z umowy, bo to troszeczkę takie niepoważne, nie? Z ich strony. O i gościu odpisał, żebym się pocałował. <laughs> Żebym się, że jak nie zapłacę sto pięćdziesiąt złotych, no to, to nie mam przekładni, nie? No ale co, nie odpisywałem, bo nie miałem czasu wtedy. I co? No i kolejny mail przychodzi, że jednak, jednak rozmawiał tam z górą i kazali im to wysłać. Także taka sprawa. Nie no, oczywiście wszystko, wiecie, kulturalnie się odbyło. Ja tam tak, wiecie, ubogacam tylko opowieść. Niemniej jednak takie troszeczkę, no, niesmak pozostaje, nie? No ale tak czy siak przekładnia przyszła w ustalonej cenie. Yy, także no taka tro, troszeczkę taki zgrzyt, ale ogólnie z umowy się wywiązali. Chociaż mówię, ja tam nie, żebym się tam, wiecie, kogoś tam straszył, nie, że, że o, bo ja tu jestem wielki youtuber i dawać mnie tu, kurczę, ten za pół ceny, nie? Nie, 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 ja, ja tak jakoś nie lubię robić. Nawet się tam po prostu kupuję z imienia i nazwiska, nie, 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 nie wchodzę tam jakieś, yy, że tak powiem, dyskusje, żeby mi tu rabatowali czy coś, bo tam zazwyczaj jak mają mi tam dać, wiecie, kilka złotych rabatu, to, to, to się nie będę tam wydurniał, nie? No i tak, zestawik jest taki, czyli mamy przekładnię, yy, zawór krzyżowy, czyli on nam ogranicza ciśnienie yy, na, na ten hydromotor.
Hydromotor i, i śrubeczki, które, za pomocą których chyba przykręcamy raz, że ten hydromotor tutaj do obudowy, dwa, że za pomocą nich przykręcamy ten, ten, tą kostkę tutaj na ten hydromotor. Tak to wygląda, moi drodzy. Przekładnia jest ta taka niby większejsza. Ona ma chyba jedenaście kilowatów. Tylko tak mnie troszeczkę zastanawiają. Yy, tak, to jest ta przekładnia. Czyli ona ma tak, jedenaście kilowatów. Tylko te obroty mnie trochę martwią. Yy, Maksymalne obroty na wejściu, czyli piętnaście obrotów na minutę. Czyli de facto jeden cały obrót co cztery sekundy. No nie wiem, nie wiem. Może być troszeczkę tak za wolno, mi się wydaje. Aczkolwiek wiecie, tutaj niby to jest przy stu czterdziestu litrach na minutę. Myślę, że tak, tutaj mamy sześćdziesiąt litrów na minutę, nie? Przepływ tego silnika. Myślę, że jak damy ten większy przepływ na silniku, no to troszeczkę te obroty jeszcze wzrosną. No i nie będzie tragedii. No zobaczymy, no spróbujemy, zmontuję sobie to, założymy jakieś węże i zobaczymy, jak to się kręci. Yy, cena nie mała tego ustrojstwa, bo coś takiego musiałem zapłacić, także także no co, no dużo, niedużo, szybko, na miejscu i bez żadnego kombinowania, także coś za coś, no moi drodzy. No i tyle, także mm, mierzę sobie tą przekładnię, bo ona teraz pójdzie tutaj w tym miejscu, że tak powiem, w obrysie jeszcze yy, tej całej łyżki i tu sobie po prostu zrobimy ścianę grodziową, czy tą dennicę, czy coś tam, jak to się tam nazywa, w tym miejscu. I ta przekładnia będzie automatycznie tutaj osłonięta yy, na zewnątrz jeszcze tą blachą. A tutaj nie wiem, czy to jakiś skos zrobimy, czy co. To już generalnie kwestia, że tak powiem, yy, następnych tam rozmyśleń. No i dobra, także co, mam już w zasadzie wszystko teraz, yy, teraz tak, jutro może podjadę sobie do tokarza, żeby mi wykonał taką rurę grubościenną, już z nim w zasadzie rozmawialiśmy o tym, rurę grubościenną mm, przez środek i po prostu czopy tylko na, na średnicę chyba pięćdziesiąt milimetrów, żeby tutaj obsadzić ten, e, to wyjście z tej przekładni. Chyba sobie ją jeszcze tutaj ułożyskuję, że tak powiem, żeby to nie było łożyskowane na tej przekładni, chociaż tam podejrzewam, że mogą być solidne łożyska, ale po prostu będzie łożyskowane tutaj na ścianach grodziowych z jednej i z drugiej strony. No i dopiero ta przekładnia będzie jakby na tym wale zamontowana.
I ustalona po prostu tylko na te śruby tutaj do, do tej obudowy, nie? No, także tak to sobie wymyśliłem. No i zobaczymy ogólnie, co tu z tego wyjdzie. No, mm, blachy na ściany grodziowe nawet sobie znalazłem, bo już się obawiałem, że w zasobach nie będę miał, ale dzisiaj tam majster troszeczkę zrobił porządków. Zaczął robić porządki pod szopą tam z materiałem i znalazłem takie blaszysko. Takie odpowiednie. Także tutaj będzie troszeczkę grubsze, tutaj takie troszeczkę cieńsze i powinno być w porządku. Dobra, idę sobie szukać. Powinienem mieć chyba no, oprawy z łożyskami na pięćdziesiątkę. Jak mam takie oprawy, to w zasadzie będzie już kompleto z takich rzeczy, które by trzeba było zamówić. Także do potem. No dobra, za szybko się pochwaliłem, że mam takie łożyska. Mam jedno, ale mm, pięćdziesiąt pięć milimetrów. Także troszeczkę za duże. Mam pięćdziesiątki, ale do montażu, że tak powiem, w poziomie. No nic, to się zamówi generalnie pięćdziesiątki i, i to na jutro pewnie przyjdzie, na pojutrze. A ja sobie wymiar po prostu ściągnę z, z tej obudowy, bo podejrzewam, że to wyjdzie, przyjdzie to samo. Przynajmniej podobne. Także tam kilka milimetrów różnicy to nie będzie jakiegoś tam znaczenia miało. A już by sobie tokarz tam, że tak powiem, robił tą oś. No dobra. Także mierzymy i chyba tyle na dzisiaj. No dobra, moi drodzy, pierwsze takie obiekcje trochę co do tej przekładni. Zobaczcie, tutaj jest łożysko takie nieuszczelnione, nie? Odkryte. No i spoko. Tylko tak, powiedzcie mi, jak ono ma być smarowane, skoro poziom oleju jest, wydaje mi się, tutaj do tego wziernika, nie? Ona ma być tutaj pewnie przechylona. No i, że tak powiem, tym, tym tutaj rogiem ma być w, w oleju. Już nie pamiętam, ile tego oleju ma być, to sobie doczytam. Ale ogólnie no na pewno nie do samej góry, nie? Czyli to łożysko już nam jest, że tak powiem, niesmarowane, nie? No bo tu wszystko mamy szczelne. Teoretycznie szczelne, bo tak, niby mamy cały zestaw, a tutaj na połączeniu silnik przekładnia nie ma żadnego uszczelnienia. Także albo tu musimy jakąś pastą wysmarować, albo no nie wiem, czy to ma się po prostu sklinować, na, na klinie uszczelnić. No ale wątpię, no bo podejrzewam, że to jest po prostu pasownie tylko wkładany ten silnik, nie tutaj. Także druga obiekcja.
I co? Z trzeciej obiekcji jest jakieś jeszcze jedna? Chyba na razie nie. Także te, te na razie dwie takie wady znalazłem. A, no i tutaj jest, ale to już typowo czy w fabryce, czy gdzieś po prostu jest tutaj delikatnie róg e, za, zagięty, nie? Coś tam spadło na to i, i tak to jest. No i ciekawe, jak to jest tutaj rozwiązana ta przekładnia, bo zobaczcie, nie wiem, czy tam widzicie. Tutaj kręcąc, już tam się te tryby w środku przesuwają, czyli chyba na wałku po prostu, na tej rurze, na wałku muszą być bokiem po prostu dwa, e, że tak powiem, takie tryby, nie? I one zazębiają się z tym wałkiem już tutaj tym. No. No i dobra. Także co, kręcić się kręci. Idę jakieś smarowidło tutaj dać, żeby to uszczelnić, żeby tu już nie sypały się gruzy żadne. I, i składamy to. No dobra, powiem wam, że uwielbiam takie gotowe zestawy. Zobaczcie, śruby są dociągnięte. No już tak na granicy. No mocno, nie? Generalnie. Już dalej nie będę tego naciągał, bo, bo jest obawa, że się urwą. Tak. A zobaczcie. A kosteczka? A kosteczka jest tak umocowana. Czyli, czyli po prostu firma dała za długie śruby do tego mocowania, albo gniazdo w, si- w silniku jest po prostu za mało e, wyfedrowane tam, nie? Także jedna z tych dwóch opcji. No i siemaneczko, witajcie po dłuższej przerwie. Dla mnie, bo dla was w sumie to jest kolejne ujęcie. I tak, moi drodzy, e, zaczynając projekt betoniarki zakładałem, że no tydzień, góra dwa i to będzie skończone. Minął, nie wiem, chyba drugi miesiąc. No może drugi nie, ale w sumie już nie będzie daleko. I co? <laughs> I nic, nawet temat nie jest ruszony. Dzisiaj, mówię, trzeba się w końcu za to zabrać. I co? Kupiłem sobie kiedyś te śruby. To już też chwilę temu. Podłączyłem przyłącza. Węże też już leżały chwilę. Także to wszystko sobie skompletowałem teraz. I podłączyłem sobie to, żeby sprawdzić, jak to, jak to po prostu się kręci. Bo miałem obawy, że to będzie troszeczkę za zbyt wolno się kręciło. I nie przedłużając, tu jest, widzicie, taki e, na potrzeby testów takie z tego, co było pod ręką, wyrzeźbiłem taki symulator wału.
Z łopatkami, to, że tak powiem, ten patyk odpowiada średnicy łopatek, które tam będą. Także wiecie, nie ma lipy, wszystko jest na poważnie. No i co? Chciałem sobie sprawdzić, jak tu ostruwaczek sobie będzie z tym radził. I co wam powiem? Tu jest taki specjalny przyrząd do blokowania przepływu. Także widzicie, to jest wszystko profesjonalnie zrobione, nie? Tutaj nie ma przypadkowych kombinacji. No i tak się to kręci na takich obrotach w miarę, e, w miarę, no takich średnich, nie? Tak się to kręci. I co? Wydaje mi się, że powinno być ok. Taka prędkość mieszania. Do tego można po prostu więcej łopatek dołożyć i, i chyba będzie dobrze. No nie, ani tak, wydaje mi się, że w sam raz. Mogłoby to być ciut szybciej, ale to tam wiecie, nie będę całymi dniami yy, nie będę całymi dniami mieszał betonu, tylko to po prostu takie, wiecie, są, będą sporadyczne okazje, nie? Nie wiem, czy widzicie, na pełnych obrotach tak to idzie, aczkolwiek aczkolwiek wydaje mi się, że to już przepływ jest zdławiony, bo na tych obrotach jeszcze tak w miarę yy, nie dusi silnika, natomiast na ciut wyższych, czyli około tysiąc ile? tysiąc osiemset pięćdziesiąt, już czuć, że ten silnik jest zdławiony. A na V-Max? Tak, czuć, że to już jest, ee, że tak powiem, po prostu gdzieś jest słaby przepływ w którymś miejscu i podejrzewam, że na szybko złączak jest zdławione i nie ma, yy, ostrówek nie daje rady tego przepchnąć, tego oleju, nie? No. Także wydaje mi się, że powinno być ok.
Nalałem troszeczkę oleju, tam jakieś cztery litry. Także na sucho to nie chodzi, nie obawiajcie się. No i tyle chyba by było, co? Zgasimy tego trupa, żeby nam tu nie hałasował. Także tak to wygląda. Myślę, że można spokojnie budować resztę. Tak, tokarz miał mi wał wystrugać, ale... Ale co? Yy, stwierdził, że nie ma materiału. Znaczy ma materiał, ale jest niespawalny. Także po prostu będę sobie musiał jechać na składnicę i kupić jakąś oś. Już nie będę kombinował z toczeniem, tylko sobie kupię pięćdziesiąt milimetrów yy, oś. I jakoś może ten klin sobie samemu też wystrugam. Zobaczę generalnie, jak to tam będzie, że tak powiem, yy, się toczyły tematy. I tyle chyba było na razie. Także nie wiem, zobaczę, może jak jutro będzie padało, to się za to zabiorę. I żeby to jakoś powoli ciągnąć, bo, bo projekt taki rozgrzebany, a, a pasuje to już złożyć, żeby to, żeby to już było gotowe. Dobra, także co, tu są blachy na dennice, znaczy dennice, no te czoła, nie? Yy, aha, no i co, jak widzicie, trochę zmian tutaj nastąpiło, ale to był o tym film. Także jakby przysz-, przyszła sroga zima, to jest miejsce odpowiednie tutaj do, do grzebania. Dobra, nie przedłużam. Eee, kończę i, i do kolejnego epizodu. No i siemaneczko, moi drodzy, zima znowu nastała. A ja wam chciałem pokazać, co tutaj ostatnio zdziałałem. Eee, wyciąłem sobie te blachy boczne, powierciłem dziury na, na te oprawy łożyskowe. Dziury, otwory, otwory. Eee, no i co, ustawiłem to tak mniej więcej, tak mniej, bardziej mniej jak więcej. Tutaj jeszcze tamta jest, że tak powiem, dopasowana. Tylko co, wyciąłem dwie identyczne. No i tutaj muszę tę blachę troszeczkę dogiąć do, do, do tej z kolei blachy, żeby już były takie same mniej więcej wymiary. No i co, coś będziemy działać dalej. Eee, wychodzi tutaj jakieś prawie sto osiemdziesiąt centymetrów tej powierzchni, że tak powiem, roboczej. Tutaj będzie miejsce na tą przekładnię, tak żeby już to nie wystawało jeszcze dalej. No i myślę, że chyba w zupełności to powinno mm, wystarczyć. E, także Jak na ostrówka to i tak będzie za, za dużo moim zdaniem tutaj tej pojemności, no ale to na przyszłość. Jakbym coś tam większego kupił, to, to będzie jak znalazł taka większa. No, myślę, że jak na wieś to będzie. Dobra, aha, tutaj tak, wykombinowałem sobie, że z tego odciętego materiału, który mi tutaj został, zrobię sobie po prostu te stopy na dole. Będę to musiał tutaj troszeczkę przyfedrować i, i zrobić to jako dolne, dolne stopy, no, do odkładania, wiecie o co chodzi. Eee, później tak, jakieś siłowniki sobie muszę zamówić tam na, do odsuwania tej pokrywy na dół. No i co, kombinować tutaj to mocowanie tego, tego. Mm, może w tygodniu sobie skoczę, może nawet jutro to sobie kupię ten wał. No i coś tam by się te prace troszeczkę posunęły do przodu, bo to tak to kisi się to jak flaki z olejem. Dobra, także co, na razie tyle. Yy, nie wiem, czy wam ten materiał wstawię, czy nie. Yy, czy, czy w całości, jeszcze zobaczę generalnie, ale do potem.